Czołem, wracam do prezentacji filmików. Dawno nie było filmów, troszkę czasu było mało, no ale teraz postaram się ponownie, jak coś ciekawego się trafi, ponagrywać. Wciąż katuję ataki z powietrza. Jak widać, tutaj jest baza, powiedzmy, o układzie spotykanym mniej więcej stosunkowo często, aczkolwiek rozstrzelone są tutaj, jak widać, inferna. Natomiast z mojej perspektywy to, co można powiedzieć najważniejsze jest tutaj, to jak widać jest dosyć wąskie skupienie RDF-ów, co oznacza, że oczywiście w tamtą stronę polecą lawy. To też jest takie czasami stosowane zagranie w defensywie, żeby właśnie lawy skupić w jedno miejsce. Jak ktoś pójdzie wojskiem na przykład od innej strony, to lawy wiadomo nie osłonią balonów czy minionów. Dlatego pójście powiedzmy od tej strony powietrzem no mogłoby się źle skończyć, tak, bo tu są puste miejsca, więc jeszcze na pewno są Tesle, które by chroniły TH od tej strony, plus dwa inferna z tych tutaj przestrzeni. No i też wojsko mogłoby się troszeczkę na boki rozejść, no ale przede wszystkim lawy by poleciały sobie w tą strefę i powiedzmy atak od tej strony by oznaczał, że no, lawy nie chronią właśnie pozostałego wojska. Dlatego też mój atak będzie od tej strony przeprowadzony najpierw po to, żeby wyeliminować parką część tutaj defensywy, szczególnie tego Wiz Towera, no i parę tych budynków, żeby w tą stronę miniony nie poszły mi później, a główny atak pójdzie od narożnika. A jak widać, tutaj parka jest nieaktywna, więc jest to pewien handicap, natomiast gdyby ona była, to poszedłbym od tej strony, od królowej i bez problemu też by dokładnie tak samo weszło i miniony by ją tam bardzo szybko królową wyeliminowały. Więc tutaj nie za wiele by to zmieniło. Ok, ruszamy. Najpierw parka, tak jak mówiłem, wytnie tą strefę, żeby mi tutaj wojsko czasem nie poszło, plus szczególnie właśnie ten Wiz Tower mógłby tłuc od tyłu później balony i miniony szczególnie, które by będą szły do środkowej strefy. Jak widać, tu już mam wyczyszczone, jeszcze chwilka, królowa zajmie się tutaj kopalnią. I główny atak idzie od narożnika.
Zaraz damy wspomaganie dwoma rage'ami, żeby wszystko ładnie, jeszcze szybko poszło do środka. Jeden rage, drugi, następnie freeze na Inferno i na tego właśnie Wiz Towera. I już jak widać wszystko idealnie idzie w środeczek. Mrozimy Teslę, bo tutaj one najwięcej by nam zaszkodziły. I całość wchodzi pięknie w środek. Miniony razem z balonami niszczą TH. 50% jeszcze widać tutaj całe stado minionów. Tak jak mówię, no to jest lustrzane odbicie od drugiej strony, więc jeśli tu by była królowa, bym ruszył od tej strony i ją by wojsko też bez problemu wyeliminowało. Jeszcze jak widać tutaj są wolne budynki do ataku przez miniony. Też mogłem w sumie zostawić sobie kilka sztuk w razie czego. No ale poszło wszystko jak należy. I mamy 60%, dwie gwiazdki. No i to co najważniejsze, zaraz zobaczycie, 35 pucharków. Dzięki.